Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, teraz co nie, no to teraz dobra, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to dobra, zanim ja wam pokażę, co tam dalej robi pani Niemilska i pani od Angola, co nie, no to co one tam robią, podczas gdy w telewizji Filip Chajzer pokazuje coś ciekawego, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego teraz, no to koniec gadania, a czas iść wam pokazać, co robią te no dwie nauczycielki we swoim domku, co nie, no to.
Teraz ten tego koniec gadania, czas wam pokazać Filipa Chajzera teraz, co nie, no to tyle w temacie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to tyle w temacie, co nie, koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra, dobra, co nie, no to okej, dobra. No to dobra, teraz co nie, no to ja Filip Chajzer, no to teraz w dzisiejszych wiadomościach porozmawiamy o Jarku Jareczku Kaczoru, co nie, no to my ten tego teraz pogadamy o Kaczyńskim, co nie, no to to, co zrobił Kaczyński, było dość dziwne, co nie, no to teraz ten tego, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to już ja wam we wiadomościach pokazuję ten tego Kaczyńskiego, jak broił w Sejmie, bo on jest bezkarny, co nie, a potem przejdziemy do czegoś ważniejszego, czyli do tego, że małe studio animacyjne o nazwie Murek Produkcja kupuje część Disneya i Warner Brothers i jeszcze Paramount Channel i Toei Animation i za te pieniądze tworzy własną telewizję, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie ci, czekaj, jeszcze coś wymyślę, a mianowicie pokażę, ile youtuberzy typu Rezistił i Blowek zarabiają wreszcie w internecie, co nie, moi kumple, no to koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra.
Ale dziwne wiadomości ostatnio robią, co nie dość dziwne wiadomości ostatnio tworzą, co nie no to jak to będzie, co nie no to jak to będzie, co nie no to teraz ten tego no to koniec teraz gadania, co nie a czas tamten tego zrobić to co mamy, co nie no to dobra teraz, co nie może przełączmy te wiadomości, bo nasze dzieci z tej no podstawówki dobrze, że im pały wszystkie i powpisywałam, co nie no. To dobra teraz, co nie no to koniec teraz gadania, co nie a czas na szukanie innych kanałów, co nie no to dobra. Może jutro wpiszę dzieciom więcej uwag, bo dzisiaj żadnych nie było, co nie no to teraz ten tego no to teraz koniec gadania, a czas na przełączenie innego kanału, co nie no to okej dobra, co nie no to koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie no to okej dobra, dobra, co nie no to okej dobra.
No to dobra teraz, co nie moja koleżanko, przełączmy ten no sobie te no te wiadomości na inny kanał, co nie no to jak przełączmy my go ten tego sobie. Bo to jest dziadostwo, co nie no to jak idziemy to przełączyć teraz, co nie no to jak tam moja koleżanko, co nie no to dobra teraz, co nie no to teraz. Dobra, okej, no to ten tego no to już ja tam no tam idę przełączyć kanał, co nie no to teraz koniec gadania, a przełączmy ten no ten kanał, co nie no to. Koniec ten tego teraz gadania, a czas na przełączanie, co nie moja koleżanko, no to jak no to tak no to okej dobra, co nie no to okej dobra moja koleżanko, co nie no to tyle w temacie, co nie no to okej, koniec gadania, czas na przełączenie, co nie no to okej dobra, co nie no to okej, okej dobra. Okej.
No to dobra, teraz co nie, no to ja tam wam idę w następnym odcinku pokazać, co tam robią te dwie dziwne nauczycielki, co nie, no to jak tam ja wam pokażę ich dalsze przygody w tym no następnym odcinku, co nie, no to w następnym odcinku ja wam to pokażę, co nie, no to dobra, no to ten tego no to koniec teraz gadania, co nie, a czas na zakończenie ten no tego odcinka, co nie, no to koniec teraz ten tego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie, a czas na zakończenie tego no tego odcinka, co nie, no to papa, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, co nie, no to do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, no to elo, do następnego odcinka, co nie, no to do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, no to do widzenia, no to papa, no to elo, do widzenia, no to papa, no to elo, do następnego, no to elo, papa, no to elo.